Kundalini. Odcinek pierwszy. Kundalini, Kali i Durga. Kiedy przebudzisz Kundalini i okaże się, że nie jesteś w stanie sobie z tym poradzić, to nazywa się Kali. Jeżeli już sobie dasz radę i potrafisz wykorzystać przebudzenie Kundalini do pożytecznych celów, wtedy stajesz się potężny. To nazywa się Durga. Imię Kali pochodzi z sanskrytu i oznacza czas lub ciemność. Również można spotkać inne wytłumaczenie tego słowa jak czarna pani. Kali nazwano boginią. Postać kobieca z nagim czarnym ciałem o niebieskim kolorze twarzy, pokryta żółtymi smugami. Język o kolorze krwistoczerwonym wysunięty jakby w geście sprzeciwu. Okrężny ruch nadaje impet wszelkim twórczym działaniom. Oznacza rajogunę, który objawia się w cechach niepokoju, aktywności, natarczywości i ambicji. We włosy ma wplecione zielone węże, a w uszy wpięte kolczyki. Kali ma osiem ramion, na ogół wymachuje różnego rodzaju bronią i odciętą głową demona, którego pokonała z pomocą dwóch męskich postaci stworzonych ze swoich kropel potu. Z jej szyi zwisa długi przydymiony naszyjnik składający się ze stu ośmiu ludzkich czaszek, reprezentujących wspomnienia różnych narodzin. Na swoich biodrach nosi pas z odciętych rąk. Z kultem Kali są ściśle związane cmentarze, krew i czaszki. W mitologii hinduskiej bardzo szczegółowo opisano przebudzenie Kali. Kiedy Kali wpada w czerwony gniew, wszyscy bogowie i demony są oszołomieni i wszyscy milczą. Nie wiedzą, co ona zamierza zrobić. Proszą Shivę, który był jej mężem, aby ją uspokoił, ale Kali z szeroko otwartymi ustami wściekle ryczy i dopada go, a następnie przewraca. Po czym stawia swoje nogi na jego piersiach, podkreślają swoje zwycięstwo. Aby uspokoić szaleństwo, pojawiają się dewy, które odmawiają modlitwę. Kali powoli staje się spokojna i cicha. Następnie pojawia się Durga, piękna bogini siedząca na tygrysie, niosąca pozytywną energię.
Jest symbolem boskiej siły, kobiecą energią Shakti. Stworzona przez Wisznu jako wojownicza bogini. Chroni ludzkość przed złem i nieszczęściem, niszcząc negatywną energię i wady, arogancję, zazdrość, uprzedzenia, nienawiść, gniew, chciwość i egoizm. Sanskryckie słowo Durga oznacza fort lub miejsce, które jest chronione i przez to trudno dostępne. Jej boska Shakti zawiera połączone energie wszystkich bogów w postaci broni i emblematów. Durga ma osiem rąk reprezentujących osiem elementów człowieka. Symboliczne gesty rąk przedstawiają mudry i przedmioty wchodzące w skład nauki. Czakra w jej pierwszej prawej ręce symbolizuje dharmę. Obowiązek prawość. Wykonać nasze obowiązki w życiu. Muszla w jej pierwszej lewej ręce symbolizuje szczęście. Wypełniać nasze obowiązki w szczęściu i radości, bez szkody dla innych. Miecz w jej prawej ręce symbolizuje wykorzenienie wad. Charakteryzować się dobrymi cechami i eliminować nasze złe cechy. Łuk i strzała w lewej dłoni symbolizującej charakter Pana Ramy. Kiedy trafimy na trudności w swoim życiu, nie poddajemy się, chroniąc swoje wartości. Kwiat lotosu w lewej dłoni symbolizuje oderwanie. Żyjemy w świecie bez przywiązań do materializmu. Tak jak kwiat lotosu, który mimo to, że rośnie w brudnej wodzie, uśmiecha się i obdarza innych swoim pięknem. Jedynym sposobem jest otrzymanie błogosławieństwa. Maczuga w trzeciej prawej ręce jest symbolem Hanumana i symbolizuje oddanie i poddanie. Cokolwiek robimy w życiu, robimy to z miłością i oddaniem, a rezultatem jest wola Wszechmogącego. Trident trójząb w lewej dolnej ręce symbolizuje prawidłową postawę. Trzeba ją posiadać, aby mieć siłę wobec naszych złych cech i stawianiu czoła wyzwaniom w naszym życiu. Czwarta dolna prawa dłoń jest symbolem odnoszącym się do przebaczenia i jej błogosławieństwa, aby uniknąć błędów lub ewentualnych upokorzeń, które pomogą wyrządzić.
Symboliczne przedstawienie Kundalini. W tekstach tantrycznych Kundalini jest postrzegana jako pierwotna moc lub energia. Dzisiejsi psychologowie w swoich terminach nazywają tak nieświadomość człowieka. W filmie już przedstawiłem, że w mitologii hinduskiej Kundalini odpowiada koncepcji Kali. W wyobrażeniach shivaizmu Kundalini jest reprezentowana przez Shivalingam, owalny kamień lub kolumnę z wężem owiniętym wokół niego. Mimo wszystko najczęściej Kundalini jest ilustrowana jako śpiący wąż zwinięty trzy i pół razy. W większości źródeł, które podają nam informację, że wąż gnieździ się w Muladhara Sahasrarze czy jakiejkolwiek innej czakrze. Wąż zawsze był symbolem mądrości, wieczności i płodności. Jest przedstawiany z dobrymi i złymi uczynkami człowieka. Wąż jest jadowity, lecz jego jad jest zabójczy, jak również leczniczy. Inspiruje naszą naturę, by rozwinąć przeciwne cechy, takie jak gniew czy pokój, pożądanie i wstrzemięźliwość, nienawiść i miłość i tak dalej. We wszystkich najstarszych mistycznych kultach świata można znaleźć symbol węża. Na obrazach i wizerunkach Shivy widać, jak węże opasują jego talię, szyję i ramiona. Kali jest również ozdobiona wężami. W przeszłości Kundalini było znane w różnych krajach i cywilizacjach świata. Na pomnikach i starożytnych artefaktach jej moc była wyrażana symbolem węża. Pomimo to Kundalini możemy sobie wyobrazić w dowolny sposób. Ponieważ w rzeczywistości prana nie ma formy ani wymiaru i jest nieskończona. W kulturach, które uważają, że Kundalini gnieździ się w Muladhara, a jej przebudzenie jest wyobrażone jak z postaci zwiniętego węża rozwija się i wystrzeliwuje w górę przez suszumnę. Jest to przejście psychiczne w centrum rdzenia kręgowego, otwierając po swojej drodze inne czakry. Sadakowie widzieli to zupełnie inaczej. Porównują Kundalini do postaci świetlistego pręta lub kolumny, albo złocisto-żółtego węża, a czasami jako lśniącego czarnego węża o długości około sześćdziesięciu centymetrów, wznoszącego się do kręgosłupa. Jego czerwone oczy tliły się jak węgiel drzewny, a przednia część języka wibrowała i świeciła jak błyskawica. Znaczenie trzech i jednej drugiej zwojów węża jest następujące. Zwoje reprezentują trzy mantry Om, które odnoszą się do przeszłości, teraźniejszości i przyszłości.
Do trzech gan, tamas, rajas i sattva. Do trzech stanów świadomości, czuwania, snu i śnienia oraz do trzech rodzajów doznań, subiektywnych, zmysłowych i braku doznań. Zwój jedna druga reprezentuje stan transcendencji, w którym nie ma jawy, snu ani śnienia. Tak więc trzy i jedna druga zwojów oznacza całkowite doświadczenie wszechświata i doświadczenie transcendencji. Jeśli zainteresował Ciebie ten film, kliknij kciuk w górę i przycisk zasubskrybuj, aby być na bieżąco. Podziel się z innymi udostępniając link. Dziękuję za oglądnięcie tego odcinka i zapraszam na kolejne wydania z tej serii.